Witajcie, drodzy widzowie, witam was wszystkich bardzo serdecznie. Dzisiaj widzicie, znowu jestem na rowerze. Ładne widoczki wzdłuż kanału, za mną moja córka. Jedziemy do takiego historycznego miejsca, bardzo ważnego dla Holendrów. Jedziemy do miejscowości Vught, a raz obok miejscowości 's-Hertogenbosch i Den Bosch, krótko mówiąc. Jest to bardzo historyczne miejsce, bardzo ważne dla Holendrów. To jest mniej więcej takie miejsce, tak, to mniej więcej takie miejsce ważne jak dla nas jest Oświęcim. Jest to obóz zagłady. Tam Niemcy mordowali ludzi. Więc chciałbym dzisiaj w takim smutnym klimacie przedstawić wam to miejsce, oprowadzić was trochę. Z tego, co wyczytałem na stronie, koszt wejścia, bilet wstępu jest 12 euro, dla dzieci 6. Oczywiście rodzinne, grupowe, to tam też jakoś się idzie do nich dzwonić, się dogadywać. Na stronie te główne to jest 6 i 12. Także co? Witam was w dzisiejszym vlogu, takim smutnym, klimatycznym, ale bardzo historycznym i pełnym wiedzy. Dostaliśmy tutaj takie do słuchania. I tutaj też bileciki. Tak wyglądają. Co? Zapraszam Was do dzisiejszego vloga i na taką smutną wycieczkę.
Moi drodzy, to miejsce też naprawdę bardzo łapie za serce. Każdemu polecam odwiedzić to miejsce, no żeby wiedzieć, co w czasie wojny się działo z ludźmi. Naprawdę bardzo warto. Warto obejrzeć takie historyczne miejsca. Nie tylko właśnie dla Holendrów, tak tutaj, ale na przykład w Polsce do Oświęcimia też fajnie by było, jakby ludzie, dzieci mogły się wybrać i zobaczyć, co się działo z ich przodkami. Tak, my już wyszliśmy. Fajnie jest, bo tam dzieci dostały takie książeczki, jak się słuchało, to dzieci w tych książeczkach musiały do porządku słuchać i później wykonywać tam zadania, różne właśnie dawać odpowiedzi w tej książeczce. No to takie sprawdzenie po prostu, czy dzieci idąc tam po prostu uważają na to, co tam się mówi. I fajnie, bo na koniec na przykład moja córka dostała jakiś prezencik w kopercie, nie wiemy, co to jest, otworzymy dopiero to w domu, ale no to jest takie fajne, miłe, że właśnie taka atrakcja też do dzieci jest. Teraz idziemy do kolejnego jeszcze bloku, bo jest tu jakiś jeden blok otwarty, taki barak chyba, przepraszam, to jakieś muszki, jakiś barak. On jest 500 metrów stąd ponoć, więc my się tam przejdziemy zobaczyć.
Tak, moi drodzy, wycieczka dobiegła końca. No, powiem wam, łapie za serce naprawdę to miejsce. Polecam jak najbardziej, jeżeli jesteście nowi tutaj na kanale. Tu nad palcem jest subskrybuj. Tam na dole, jak klikniecie, będziecie z moimi filmami na bieżąco. Oczywiście też musicie nie zapomnieć o dzwoneczku. Zapraszam Was bardzo serdecznie do innych moich filmów. Cześć! Hej, drogi widzu, super, że dotarłeś tutaj ze mną do końca. Jeżeli jeszcze tego nie zrobiłeś, kliknij tam na dole przycisk subskrypcji. Będzie mi bardzo miło. Daj łapkę, napisz komentarz. Do zobaczenia w następnych moich filmach. Tutaj po bokach też się pokazują miniaturki. Do zobaczenia, hej!